Okej, wracamy z powrotem.
Sztylet, tędy!
Właśnie, zauważyłem jedną... O, właśnie.
Znalazłem nieśmiertelnik!
Pięknie. Znalazłem jedną taką rzecz, że tutaj w menu widać nieśmiertelniki, czyli jeden pominęliśmy już na pewno. A trzeci nie wiem, czy znajdziemy.
Biorę tyły.
Szefie, na 12. Czy to...
McIntyre.
Kurwa, jakim cudem go dopadli? Gdzie reszta Lansiera?
Kurwa, nie do wiary.
Na co patrzymy?
Tam, między tymi kolumnami.
Mam go.
Mam czysty strzał. Dajcie rozkaz.
Nie. Z taką siłą ognia rozniosą nas na strzępy, trzeba wsparcia. Charlie 5, tu sztylet 1-3, odbiór.
Charlie 5 na rozkaz.
Potwierdzam, wróg w docelowej strefie.
Zrozumiano, sztylet. Flankuję od wschodu. Dajcie rozkaz, a przebijemy się.
Jasne, Charlie 5. Nasi tam są, czekaj na mój znak.
Tak jest.
Murphy, powiedz, że da się tam zejść.
Wróg obstawia plac. To chyba amunicja i broń.
Skład broni. Pax go pilnuje.
Tak jest.
Musimy się dostać do McIntyre'a.
Mamy opcję. I w chuj paksiarzy do ubicia.
No nie pasuje mi.
O kurwa!
Mów do mnie.
Zabili McIntyre'a. Bez litości.
Dobra, słuchajcie, żołnierze. Mamy zabezpieczyć ten sztab i nie róbmy z tego osobistych porachunków. Działamy szybko, działamy zdecydowanie. Zająć pozycję, sprawdzić amunicję. Sztylet na mojej szóstej.
Tak jest.
Ruchy!
No generalnie co, no nadal mi ten dubbing przeszkadza w ciul fest. Jest tak po chuju fest zrobiony, że aż wstyd.
Charlie 5, możecie ruszać.
No wy kurwa.
Przyjąłem sztylet 1-3.
Macie wroga na godzinie trzeciej! Wrogi pojazd na południe od placu!
Człowiek racja.
Utrzymuję pozycję obronną!
Haha, się wrypałem. Ajajaj. Nie podniesie mi ich, nie? No nic. Dobra. Zimny kubeł wody na łeb i lecimy dalej. Tak trochę. No co no. Chwila przerwy to człowiek się odzwyczaił, ale co? Dobra, jeszcze raz. Mamy snajperkę. O, ale spadek klatek. Dziwny.
Dobra.
Charlie 5, możecie ruszać.
O ty śmieciu.
Przyjąłem sztylet 1-3.
Macie wroga na godzinie trzeciej! Wrogi pojazd na południe od placu!
Kurwa, pojazd jeszcze.
Wstrzymuję pozycję obronną!
Trzeba utorować drogę Charliemu 5.
O, wow.
Nacieram!
Dziękuję. Z tego kąta go nie trafię. O! No kurwa, traf się we. Ile mogę strzelać w ciebie?
Strzelać bez rozkazu.
Tak jest!
Dobra. A jakbym tą amunicję pierdyknął? To daleko. Dobra. O!
Brak amunicji!
Dobra. Ten dymek nic nie widzę. Dobra, lecimy.
Strzelać bez rozkazu.
Przyjęłam.
Zmieniamy na kałacha. Uhu. Dobra, dajmy sobie chwilę. Ała. O. Przydadzą się gadżety. O, ty gnoju.
Cel nad nami zneutralizowany.
Dobra.
Atakować!
Nie da rady.
O, wow, wow. Kurwo jeba. Ach.
Scheiße. Fuck. Się zesrało tej. A było tak ładnie. Jak oni mnie zaszli od tyłu? No, w jednym momencie zginąłem już dwa razy. To już coś oznacza, że coś jest nie tak. Ale dziwne spadki klatek były przez chwilę. To wiecie, co jest gdzie.
Charlie 5, możecie ruszać. Przyjąłem sztylet 1.
Ała, kurde, gdzie? Dobra.
Macie wroga na godzinie trzeciej! Wrogi pojazd na południe od placu! Utrzymuję pozycję obronną!
Była rakietnica.
Trzeba utorować drogę Charliemu 5.
Chyba że on mi się zrespił za plecami.
Lanciera!
Dobra. Chyba padł. Nie chcesz tak paść, to paść inaczej. Klik.
Atakować!
A ma. Oho. Da się, da się.
Jadę do celu!
Myk. Ło. Dobra, przeładuj se. Kurwa, jak... Jakie to dziwne się robi, że to się nagle tak cicho robi. A, schował się. Dobra.
Otworzyć ogień!
Tak jest.
No dawaj, podnoś łeb. A, nie poszedł dalej. Dobra. Cior. I cior. Tam? A.
Przeładowuję!
Dobra.
Potrzebny ogień zaporowy!
Tam. Kurna, te krzaki mi przeszkadzają. Przejdźmy dalej.
Skrzynka amunicyjna.
O, cholera. Mamy zarąbistą pozycję na nich tu.
Przeładowuję! Potrzebny ogień zaporowy!
Dobra. Oho. Gość walę. Okej, dajmy.
Nie przerywać ognia!
Nie wykryło ich.
Charlie 5, dzięki za pomoc.
A są.
Rzucam odłamkowy!
Ała.
Zmieniam pozycję!
Tutaj czysto, wchodzimy do sztabu.
Ała.
Rzucam granat!
A macie, kurde. Rozerwijcie się. Aha. Oh no.
Murphy, musimy ruszać, właź do sztabu.
Strzelać bez rozkazu!
Tak jest!
Dobra.
Rzucam odłamkowy!
A! Dobra, czekamy. Kurwa, ciężko się zrobiło.
Poszedł dymny! Wrogowie rzucają dymne!
Nie mam już granatów.
Wróg odsłonięty!
Dobra. Gdzie?
Kontakt na górze! Murphy, leć na stanowisko na górze, ja pilnuję tyłów. Znajdźmy ten pokój dowodzenia.
Oho. Mam lekkie spadki klatek i to mi przeszkadza, że tak nagle. Dlatego weźmiemy sobie leciutko zmniejszymy grafę na ultra. No. Dobra. Będzie troszeczkę płynniej. O, amunicja. Widać takie tereny.
Kurwa, potrzebna mu...
Dobra. Bez sensu. O no. Elegancko. Dobra. Okej. Tutaj karabin, MK.
Otworzyć ogień!
Okej. Ale ich tu nasiekaliśmy.
Skrzynka amunicyjna.
O! Ale mnie nabrali.
Ogień zaporowy! Oczyścić pomieszczenie.
Kurde, to żadnego granata nie dostałem nawet. Cholera.
Czysto.
Czysto. Sala czysta. Przeszukać teren.